Grzesiu, życzę Ci, żebyś w tym nowym roku poznał w końcu swoją drugą połówkę. Aniu, jest tam jakiś kawaler w końcu? No naprawdę w Warszawie nie ma żadnych dziewczyn? Ty chyba jesteś za, za wybredny. Dbaj o siebie, żadna dziewczyna ciebie nie zechce. A, obyś urodziła zdrowe dziecko po trzydziestce, to już może być naprawdę trudno. Och, jak ja bym chciała mieć wnusia, kiedy wnusio? Dzisiaj spotykamy się nie z singlami, chociaż bądźcie razem z nami, ale z osobami, które nas kochają, którzy chcą dla nas jak najlepiej. Z naszymi kochanymi rodzicami, ciociami, wujkami, z naszymi babciami, ale też młodymi mężatkami, mamami, z naszymi przyjaciółmi. Może będzie troszkę humorystycznie, może w przerysowany sposób, troszkę sarkastycznie momentami, ale myślę, że czule. I dzisiaj zaadresujemy kilka mitów z życia wziętych, a później będą prawdy również z życia wzięte. Mit numer jeden. Single tylko czekają, żeby wyrwać się ze stanu, ach, może i staropanieństwa, ze stanu tego obecnego stanu cywilnego. Ich oczy są szeroko otwarte, bo ich celem na życie, głównym tym, który ich definiuje, jest wyjść za mąż czy się ożenić. Nie, to jest mit. Drugi mit jest taki, że single potrzebują litości, współczucia. A studia skończone, drugi, trzeci fakultet, był na Erasmusie, była, ma już drugą, trzecią pracę, czas leci, co to będzie? I to wyrażone albo w słowach, albo w takich myślach, takim patrzeniu troszeczkę z góry. Nie, to jest mit. Trzeci mit jest taki, że singlom w jakiś sposób wypadło z głowy, że istnieje sprawa damsko-męska, że w ogóle płeć przeciwna jest, będąc otoczonymi parami, które się parują, mężczyznami i kobietami, które sobie aranżują życie, dochodzimy do trzydziestki, jesteśmy po trzydziestce, a myśmy zapomnieli, że przecież warto się ustatkować, a tak naprawdę podjęliśmy taką decyzję, że mamy pracę i w ogóle teraz się na tym skupiamy. Jest to mit. I w tej sytuacji nie potrzebujemy przypominajek, że warto by było, a kiedy, a może. Hmm, jest to mit. Mit numer cztery, wspaniały. Sama często chyba dość byłam zakładnikiem tego mitu a, od innych, że single są wybredni, wybrzydzają. Wymagania z roku na rok to rosną, lista się rozszerza. Owszem, też tak bywa. Ale Jest tu dużo kłamstwa w tym, że jesteśmy wybredni, że jest duży wianuszek osób adorujących nas w Warszawie. Warszawa jest w ogóle wielka, tyle osób przecież spotykamy. I w ogóle to chyba czekamy na księcia na białym koniu, który nie istnieje i w ogóle spuść z tonu troszkę, byleby był. Poznaj Grzesia tam zza ulicy, weźcie, wy się spotkajcie. Mit numer pięć. Single mają za dużo wolnego czasu. W ogóle oni to chyba tylko odsypiają, śpią, tylko hobby w głowie, tylko dobre jedzenie, chodzą, pieniądze wydają. A w ogóle jak oni mogą, jak singiel może być zmęczony? Czym? Mama, która wstaje wieczorem, przepraszam, w nocy, rano i w ogóle cały dzień wstaje do małego dziecka i karmi. Mama może być przemęczona. Owszem, mamy są zmęczone, ale single też, też jesteśmy <laughs> ludźmi, którzy mają swoje zadania i którzy e, niekoniecznie zawsze muszą być tymi pierwszymi, którzy zarwą noc, którzy muszą się poświęcić, którzy muszą podjechać, bo jakaś rodzina e, dyktuje warunki, że to single, bo więc sam to sobie może podskoczyć, to tu, to tam i więcej się poświęcić. Nie, jest to mit. Za chwilę będziemy mówić o prawdach. Przechodzę właśnie do pierwszej prawdy, e, która brzmi, że małżeństwo samo w sobie nie jest naszym życiowym celem. Nie definiujemy jakości naszego życia, jakim jesteśmy człowiekiem, przez to, że jesteśmy w związku bądź nie, lub przez to, że wyszliśmy za mąż nawet w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, czy nie. E, ponieważ szczęście, szczęścia nie daje samo wejście w związek. Dlaczego? Widzę rozwódki w wieku trzydziestu pięciu lat, widzę singielki w wieku trzydziestu pięciu lat i stan rozwódki już jest troszkę inny. Patrzymy to jako pryzmat, że ona już coś tam osiągnęła, już ona tam była. Wręcz może nawet pewne, pe, pe, pewna plakietka ofiary. Singielka? A, wybrzydzała. Jeździła tak, szukała, szukała, że w końcu nie ma nic. Albo karierę miała przed sobą i nie zwróciła na to uwagi. Jest coś takiego, że nawet rozwódka, której się to małżeństwo nie udało, przecież ona weszła w ten rzekomo szczęście, które właśnie się rozpadło. Więc po przekonanie, że szczęście jest, małżeństwo daje szczęście i to jest jedyny cel w życiu, jest to mitem, bo widzimy rozwody, rozpady, ba, widzimy małżeństwa te rzekomo wspaniałe kuzynki, które powychodziły za mąż, czy kuzyni, którzy mają, zobacz, Kasia to już ma dwójkę dzieci, a ty jeszcze nie, ale czy Kasia z trójką dzieci, czy patrzę na to małżeństwo, czy jest to kwitnące, pełne potencjału małżeństwo, gdzie są, mają swoje pasje, służą Bogu, ludziom, gdzie widać tą adorację, życie kwitnie? Jeśli tak, świetnie, ale przyjrzyjmy się małżeństwom. My nie chcemy się śpieszyć, my chcemy dłużej poczekać, ale mieć to, co najlepsze. Byleby był, byleby był. Nie, nie, nie. Nie z nami te numery. A poza tym Szczęściem jest i celem w życiu jest bycie wiernym wartościom, nie chodzenie absolutnie na kompromisy, życie w pokoju, spokoju, nie rozedrganiu, kiedy wiemy, czego chcemy, żyć, ale, ale też cnota, piękna cnota, którą jest cierpliwość, więc doceńcie to w nas. Doceńcie, że właśnie takie piękne cnoty w sobie kultywujemy. Pierwsza prawda, troszkę dłużej o niej powiedziałam, ale kolejna prawda jest taka, że świat się zmienił, czasy się zmieniły. Moja babcia Gienia wychodziła w wieku siedemnastu lat. Moja mama Barbara wychodziła za mąż w wieku dwudziestu sześciu lat. Po studiach, po Bożemu. Ja wychodzę za trzy tygodnie za mąż w wieku trzydziestu ośmiu lat. Nie mówię, że to dobre, że wiek trzydzieści osiem to jest najlepszy wiek teraz na wychodzenie za mąż, ponieważ no, jako kobiety zostałyśmy nawet tak stworzone, żeby to wszystko działo się trochę wcześniej. E, natomiast nie zmienimy faktu, że pewne zjawiska społeczne są teraz inne niż były wcześniej. Zjawisko jest takie, że wszystko się przesuwa z różnych względów. Dzisiaj nie będziemy analizować, dlaczego singlom trudno jest się zmeczować, trudno jest się połączyć, dlaczego trudno nam pójść na kompromisy, dlaczego się usuwamy. To jest grubszy temat. Natomiast my jako single wpadliśmy w ten ruch i mimo naszych chęci, mimo naszych starań, mimo pragnień, po prostu nie wychodzi. I to są pewne wyzwania, które stawiamy, które są poza nami. I fajnie, jakbyście jako rodzice, nasi przyjaciele byli tego świadomi, że to niekoniecznie nasz własny wybór czy zapomnienie, ale wpadliśmy w bardzo trudne czasy i chcielibyście, abyśmy mieli ku temu po prostu zrozumienie albo pewną świadomość, że nikt z nas tego sam sobie nie wybrał. Mit, który, przepraszam, prawda, numer już trzy. Robimy się bardzo sfrustrowani, czy nawet smutni i jeszcze bardziej przygnębieni, kiedy na piedestał wynosicie ten temat. A ponieważ smutno nam się robi, kiedy postrzegacie nas właśnie przez pryzmat tego, czy kogoś mamy, czy kogoś nie mamy. Jakby będąc sami, często już jako single mieszkamy oddzielnie, mamy dużo różnych zadań, dużo różnych aktywności. Bardzo się cieszymy, lubimy swoje, lubimy to życie, które mamy. Za chwilę więcej powiemy o tej aktywności. A często po spotkaniach z bliskimi nagle wpadamy w pułapkę, że chyba coś jest ze mną nie tak. No właśnie, babcia mi przypomniała tą ważną sferę. Przecież ja wiem, że ona jest ważna, ale teraz jak mi babcia przypomniała, to tym bardziej mnie to jakoś ubodło.
E, też rozmowy, czy komentarze, czy jakieś takie tematy poruszane między wami, rodzicami, rodziną czy przyjaciółmi, kiedy ja jestem blisko, typu co to za mężczyźni teraz, kryzys męskości w ogóle, gdzie oni są, albo kobiety to tylko na pieniądze, albo najlepsze, najlepsi już są zajęci. Takie troszkę jątrzenie, plotkowanie na temat e, jednej czy drugiej płci mnie po prostu jako singla dołuje, robi mi się przykro, mi tracę, na, tracę nadzieję. Odpowiednie byłoby cieszenie się życiem razem ze mną. To mi pomaga, zamiast zwracania uwagi to, co negatywne we mnie i to, że jaki jest świat, ten damsko-męski wokół. Taka jest prawda. Prawda numer cztery. Jako single <clears throat> prowadzimy bardzo aktywne, staramy się prowadzić aktywne życie. Ja myślę, że to jest też wynik po prostu społeczeństwa, które wywiera pewną presję, żeby być aktywnym i to jest dobra presja, żeby czasu nie marnować, żeby ten czas dobrze pożytkować. Dlatego na przykład moja koleżanka Ala z, ze społeczności Dom, mając dwójkę dzieci, teraz zaczęła uczyć się grać na pianinie jako żona, ale znam też singielki, które wydawałoby się, a to tylko nastolatki dziś na pianinie. Mam singielki, które zaczęły się uczyć późno na pianinie. Zaczęły się jeździć na nartach, zaczęły uprawiać sporty walki, zaczęły czytać książki, jeździć. Lubimy aktywność, lubimy wykorzystywać ten czas, bo wiemy, że później, kiedy będą dzieci, tego czasu zwyczajnie będzie mniej. I do czego to mnie prowadzi? To wszystko, co robimy, czyni nas coraz bardziej interesującymi jako ludzie. Mamy, jesteśmy po prostu interesujący. Nasz duch, dusza i ciało się rozwijają. Co to znaczy? Że to daje Tobie, mamusiu, babciu, moja przyjaciółko, mat, mamusiu, mamusiu, przyjaciółko, mamusiu, wiele tematów, na które możesz mnie zapytać, na które możemy rozmawiać. To jest całe spektrum mnie, które sprawia, że jestem ciekawa i chcę o tym rozmawiać. Sprawy damsko-męskie? O, oczywiście jest to ważne, ale to jest temat jeden z wielu. Zobacz, jak interesująca jestem. Numer pięć, prawda numer pięć. Fajnie, jakbyście zrozumieli, że my naprawdę nie jesteśmy bierni, jeśli chodzi o sprawy damsko-męskie. Może dzisiaj widzicie nas jako osobę, która długo nie miała chłopaka i na randki dawno nie chodzi, bo może po prostu o tym nie wiecie. Ale może za nami jest szereg niepowodzeń, może dwa zranione serca, może trzy sytuacje na Tinderze, gdzie tak wszystko super szło do spotkania, chłopak się nagle nie zjawił. Albo relacja się zaczęła, ale szybko się <laughs> skończyła i jesteśmy właśnie teraz na etapie leczenia naszego zranionego serca. Albo zwyczajnie teraz nam się nie chce, naprawdę chłopaki już nam da, na ten moment nie są w głowie. Więc jesteśmy pewną kompilacją pewnych przeżyć w tej sferze, o których Wy nie wiecie, bo może nam Wam o tym nie mówimy. I Wiedzcie o tym, uszanujcie to, że albo nie chcemy teraz o tym rozmawiać, albo po prostu jesteśmy niegotowi, ale miejcie w świadomości to, że jesteśmy właśnie, niesiemy ze sobą pewien bagaż jakichś doświadczeń w tej sferze i dotykanie tej sfery może być szczególnie bolesne. Prawda numer sześć, już, już zbliżamy się trochę do końca. To piękne, piękna, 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 cudowna prawda, która mnie szczególnie dotyczy. To nie doświadczenie, to nie aktywność, częstotliwość i regularność w związkach, w spaniu ze sobą, czy w randkowaniu, czy w przechodzeniu z jednego związku w drugi związek. Rzekomo to jest fajniejsze, że lepiej być w związku pięć razy pod rząd w, w ciągu roku niż ani razu w ciągu pięciu lat. Yy, absurd. Ale to nie praktyka w tej materii czyni mistrza. Ponieważ widziałam związki po wielu innych tam wcześniejszych, oczywiście nieudanych związkach, bo ten się udał, a para jest już, jest już po rozwodzie. Ja jestem przykładem osoby, która przez trzydzieści siedem lat nie miała związku. Weszłam w związek z pierwszym człowiekiem, z Adamem, i właśnie za niego wychodzę za mąż za trzy tygodnie. I to nie czyni mnie totalnego laika, osoby totalnie nieprzygotowanej, zielonej, po prostu nie wiem, jak się ogarnąć ani w relacji, ani w związku, ani później jako matka. Więc prawdą jest to, że do małżeństwa przygotowują nas dobre wzorce, przygotowują nas książki mądre, które czytamy, świadomość siebie, swoich ułomności, swoich, e, swoich potrzeb, tu gdzie musimy się poprawić, swoich złych nawyków. E, kształtują, przygotowują nas do małżeństwa dobre konferencje, gdzie jesteśmy. I naprawdę, jeśli nie randkowała córka przez pięć ostatnich lat, nie musimy jej tego przypominać, że w końcu rusz się, bo nikt cię nie zechce, a w ogóle nie będziesz wiedziała, jak się zachować w relacji. Mamy to w genach, intuicyjnie się zachowujemy w relacjach, jak coś się zaczyna i to jest to, i to jest dobre. Naprawdę wiemy, jak flirtować, wiemy, jak uwodzić i wiemy, jak pięknie, mądrze ułożyć tą relację. Dobry punkt, prawda? <laughs> I kolejny, ostatni, nie kolejny, to jest ostatni. To jest troszkę do młodych mam, do młodych mężatek. Taki troszkę apel, by być wrażliwymi na singielkę, na osobę, która czeka, może nie na singielkę w wieku dziewiętnastu lat, czy osiemnastu, czy nawet dwudziestu trzech lat, bo też jest pewna różnica między singlami dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, a trzydzieści trzy, czterdzieści trzy. Inne są te potrzeby, inny czas oczekiwania.
Natomiast miejmy wrażliwość na osobę, która jest z nami i może niech niekoniecznie cała rozmowa będzie zdominowana, jak cudownie nam jest w małżeństwie, jak pięknie rozwija się nasze dziecko i co lubi jeść. Oczywiście nie popadajmy w skrajność i nie unikajmy tematu w ogóle, ale miejmy tą czujność, żeby ten temat nie zdominował rozmowy, jeśli mamy osoby niezamężne. Niech dominuje, niech lata we wszystkie strony, jeżeli same mamy na baby shower. Natomiast jeśli mamy singielki, to niekoniecznie musimy już potem wspominać, że ciężko jest zajść w ciążę po trzydziestce. Miałam sama takie sytuacje, bardzo, bardzo bolesne. Kiedy ja miałam lat trzydzieści siedem, mamy bez, bez, bez żadnych ogródek, po prostu między sobą, one nie chciały być złośliwe, ale mówiły słowa, że no wtedy bardzo ciężko, zegar biologiczny tyka, najlepiej to do dwudziestki piątki i tak dalej. Bądźmy wrażliwe też na osobę, co, to, to, co ona ma do zaoferowania. Patrz na poprzedni punkt. Jakich nawyki nowe się nauczyła, gdzie była, jak ciekawą, interesującą osobą jest. Świadomie włączajmy te mosty, które łączą nas z singlami, do tej rozmowy między mężatkami. E, też nie zapominajmy zbyt szybko, jak to było, kiedy byłyśmy singielkami. Nie zapominajmy, jak czasami nam było ciężko i smutno. Zbyt łatwo przychodzi nam przejście już do nowego etapu i zapominamy, wpadamy w rytm mamy i e, właśnie mężusiowania i właśnie domu i zapominamy, jak to było, kiedy rozmawiamy z singielkami. A jeśli wyszłaś za mąż za wieku dwudziestu lat czy dwudziestu dwóch lat, to, e, to nie rozumiesz. <laughs> To nie rozumiesz czekania, nie rozumiesz, z czym boryka się singielka wieku dwudziestu, trzydziestu paru lat czy pod czterdziestkę, więc niekoniecznie dawaj jakieś takie rady, jeśli chodzi o czekanie, bo to automatycznie wyzwala taką, co ty wiesz, co, co ty wiesz, chcesz dobrze, ale możesz się wtedy skupić znowu na tym, co nas łączy, niż na poradach, niż na poradach przedmałżeńskich. Małżeńskimi możesz się dzielić, bo już masz w tym doświadczenie. Więc co główne takie, myślałam o tym, jakie myśli zostawić z Wami. I trzy porady chciałabym zostawić. Pierwsze, może nie dotykajmy spraw damsko-męskich, randkowania, podpytywania, przypominania, podkreślania, między słowami dawania znać e, o sprawach damsko-męskich i w ogóle o randkowaniu, dopóki, dopóki singiel sam o tym nie powie, dopóki się nie zwierzy, dopóki nie powie, jak mu ciężko. Niech to będzie przyczynek do podpytywania o wnusia, bo zapewniam Cię, droga mamo, babciu, że sama chcę mieć dziecko. Nie musisz mi o tym przypominać. Sama chcę wyjść za mąż. Sam chcę się ożenić. Nie musisz mi podpowiadać, że to jest ważne.
Po drugie, miejmy na uwadze, tak jak wspomniałam, że single, jak każdy w ogóle człowiek, jesteśmy istotą złożoną z ducha, duszy i ciała i każdą z tych sfer chcemy rozwijać i my to robimy. Jak rozmawiacie z nami, podpytujcie o nasze nowe nawyki, co w Twoim charakterze się zmieniło, gdzie ostatnio byłaś. Niech te rozmowy będą bogate, takie, takie mięsiste, nie tylko polegające na płytkim porównywaniu z Kasią, kuzynką, która ma już dwójkę dzieci. I po trzecie, drodzy kochani przyjaciele, nasi rodzice, nasze babcie, ciocie, módlcie się, stawajmy do Boga Wszechmocnego, który jest najlepszym swatem, który nierzadko wysyła aniołów, którzy wezmą Kasię i Bartka i jakoś postawią przed kawiarnią Nero i oni ze sobą pogadają. Módlcie się o Boże zrządzenia, nie o przypadkowość, by Pan Bóg chronił wasze dzieci od tych złych związków. Byle, byle jakość? Nie, my chcemy jakość, nie byle jakość. Módlcie się o jakość. Nie przyspieszajcie, nie działajcie w atmosferze nerwowości. Wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest dobrze. A co jeśli nigdy nie wyjdzie córka za mąż? Czy zawsze będzie obiektem pewnego przypominania, definiowania, porównywania z drugim synem, który ma dzieci? Nie, bo małżeństwo nie jest samym w sobie celem. I teraz taka myśl mi przyszła już na sam koniec, obiecuję, do głowy. Zauważyłam jeszcze inną tendencję. Single, które są po czterdziestce, grubo po czterdziestce albo po pięćdziesiątce, zauważyłam inną tendencję, swoiste wycofanie się rodziny i temat już w ogóle nie istnieje. Temat już się przestali, najpierw się dopominali, najpierw przypominali, najpierw siedzieli na tej biednej dziewczynie, a w tej chwili nie ma tematu już w ogóle. I okej, pewnie dla tej osoby jest to okej, ale nie bądźcie w przeświadczeniu, że ona już się poddała, że ona już tak wybrała, że się zdecydow-, że się tak zdecydował, że jest tak wybredny, że to coś z nim jest nie tak, że odrzucił najlepsze opcje. Może popełniliśmy jakieś błędy. Być może, wybaczcie nam to, ale dalej bądźcie rodziną, przyjaciółmi naszymi, którzy się modlą i mówią: Boże, jeżeli Ty chcesz w wieku pięćdziesięciu czy może nawet więcej lat dać wspaniałego męża czy wspaniałą żonę, postaw na drodze wspaniałych ludzi, a do tego momentu traktujemy naszą córkę i przyjaciółkę jako super kompana do, do życia. Więc zostawiam Was z tymi myślami, droga, droga rodzino. Mam nadzieję, że troszkę się gdzieś tam to uświadomiło i bądźmy wspaniałymi, tak jak powiedziałam, kompanami do towarzystwa dla singli, żeby nigdy Wigilia nie kojarzyła się z tym, że za chwilę padnie sto pięćdziesiąt milionów krępujących pytań. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja tymczasem przygotowuję się do swojego ślubu i pewnie w następnych odcinkach troszkę się podzielę swoimi ekscytacjami i bolączkami. Subskrybujcie kanał, dawajcie lajki, polecajcie komu chcecie, dzisiaj szczególnie swoim tatusiom, mamom, babciom. Do zobaczenia.